Kiedy piję, czuję, że żyję, taki zostanę do końca dni. Bo świat mój jest na morzu, opuszczam właśnie dom. Wypiję wasze zdrowie, kiedy przyjdzie na to czas. Żegnajcie przyjaciele, zaśpiewam z wami wraz. A jutro o tej porze już będę 100 mil stąd. Bo świat mój jest na morzu, opuszczam właśnie dom.
A gdy już będę stary i sił zabraknie mi, powrócę do mej twierdzy, tam skończę swoje dni. Przyleci mały słowik, zaśpiewa dla mnie sam. Zabiorę swoje serce i pożegluję w dal.
Wypiję wasze zdrowie, kiedy przyjdzie na to czas.
Pierwszy raz, z tego co wiem, to jedyna taka impreza, jeśli nie w Polsce, to jeśli nie w Europie, to chyba na świecie bardzo możliwe. Więc ponieważ nie byłem nigdy w Oławie z występami artystycznymi, ani na różnych imprezach artystycznych, no to nie, to jest mój debiut. Jestem niezwykle stremowany, za 30 minut będę komentował pływanie na byle czym.
John, o, weź ją, o, gnieć ją, o, weź tę małą, tak jak umiesz wziąć, bo John nie da już rady, o biedny John.
Dalej! Weź mocny machory na papier i skręć cygarko twarde, tak jak pięść, bo
John nie da już rady, o biedny John.
dalej!
O, weź ją, o, gnieć ją, o, weź tę małą, tak jak umiesz wziąć.
Poziom był coraz lepszy. Co roku coraz więcej bierze udział ludzi w tym konkursie i myślę, że coraz ciekawsze są te propozycje do pływania.
Bo John nie da już rady, o biedny John. O, weź ją, o, gnieć ją, o, weź tę małą, tak jak umiesz wziąć, bo John nie da już rady, o biedny John.
A każda dziewczyna na Cape Cod, one z dorszem żyły za pan brat, bo
John nie da już rady, o biedny John.
dalej!
O.
Za chwilę ujawnimy wyniki dzisiejszego konkursu. Za udział w konkursie pływania na byle czym podczas festiwalu na Odrze Piana Bosmana Karolina Ręka z Butelka.
Wielkie brawa.
Wow, wow, wow.
Karol Fiśkiewicz, małe byle co.
Prosimy.
Bardzo skomplikowana nazwa. PNGKBP, co się tłumaczy pierwsza nawodna gala kickboxingu pływającego.
Wspaniali bokserzy, którzy walczyli. Jeden z nich nawet wpadł do wody.
Trzecie miejsce. Nagroda 2000 zł.
Ci, co przeżyli crash testy. Poduszkowiec.
Wielkie brawa!
Brawo, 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 wielkie brawa. Pokażcie nagrodę. Niesamowita nagroda.
Jest drugie miejsce zajął zespół Elektroluxu Tracony Raj. I ogromny aplauz. Wielka praca tego zespołu w fantastyczny raz scenografię i w piękne kostiumy.
Zespół Elektrolux. Bis! Bis, tak jest, bis.
Pierwsze miejsce i nagroda 5000 złotych zdobył zespół pod przewodnictwem Marka Gąsiorowskiego.
Czyli prezes, tak, pojawiła się nazwa. Wielkie brawa! A już za rok możecie Państwo sami wziąć udział w konkursie pływania na byle czym. 5000 zł do wygrania.
My się przygotowywaliśmy 2 dni, znaczy przepraszam, 2 tygodnie przed imprezą. Pierwszy tydzień budowaliśmy statek. Nie było pomysłu, kierownik nasz wpadł, Rafał Paluch na pomysł. Przekonał mnie, żeby się przebrać, koleżanki przekonał, żeby się fajnie dziewczyny przebrały. Jest to nasz pierwszy udział, myślę, że nie ostatni, bo myślę, że firma będzie chciała się pokazać w przyszłym roku i w przyszłym roku myślę, że zdobędziemy pierwsze miejsce, bo ja muszę mieć wreszcie porządny biust.
Bo te konstrukcje wymagają miesięcy, lat pracy często. Fajnie jest wygrać. Ja powiem tak, kto startuje, ten wygrywa.
O, gnieć ją, o, weź tę małą tak jak umiesz wziąć, bo John nie daje już rady. O biedny John.